Mamy 100 filmów, właściwie ponad 100 filmów, czy 250 seansów. Te seanse się będą odbywały w całym mieście i to nie tylko w kinach, ale też właśnie, tak jak zawsze podkreślamy, na dachach krakowskich kamienic, ale też na opływającej barce i w plenerze takim jak Plac Szczepański czy Kino nad Wisłą. Mamy dwa konkursy. Jest to konkurs międzynarodowy, konkurs główny, ale mamy także konkurs polskich filmów fabularnych, w którym pokazujemy to, co naszym zdaniem jest w tym momencie najciekawsze i najbardziej też jakby nośne i najlepiej się tłumaczy na taki kontekst poza Polski również. Filmy te w obydwu konkursach będą oceniane przez jurorów z całego świata, jurorów z bardzo różnych zakątków branży filmowej.
Plac Szczepański, tam będzie bić serce festiwalu. Pałac Czczotka, w którym dziś się spotykamy, tutaj biuro festiwalowe, czyli czas płynie najszybciej, a emocji jest najwięcej. Ale na Placu Szczepańskim coś tak naprawdę dla osób w każdym wieku, bo i warsztaty filmowe, i rozmowy z aktorami, z aktorkami. Tam Oliwier Janiak będzie dbać o dobre samopoczucie i gości, i publiczności, ale też uwaga, i to jest nowość, sport. Będzie joga z gwiazdami, będzie jogging z gwiazdami, będziemy aranżować siłownię i pokażemy, że w zdrowym ciele zdrowy duch, a sport to trochę przekornie w stosunku do jednej z festiwalowych sekcji, to może być zdrowie.
Polacy naprawdę chodzą do kina mimo obiegowej opinii, że do kina się nie chodzi. W zeszłym roku, zgodnie z danymi Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, sprzedano w Polsce 59 713 000 biletów, więc to potwierdza, że zainteresowanie kinem jest, dlatego też miasto Kraków i Krakowskie Biuro Festiwalowe w ten sektor inwestuje, w całą branżę audiowizualną i też dlatego między innymi powstał projekt Filmowy Kraków, który łączy trzy największe krakowskie festiwale z branży audiowizualnej. To jest Krakowski Festiwal Filmowy, Festiwal Muzyki Filmowej w Krakowie i też Mastercard Off Camera, po to, żeby razem wysyłać w świat spójny komunikat, że Kraków to jest naprawdę filmowe miasto i tutaj warto przyjeżdżać. I to, co jest jeszcze warte do podkreślenia, to w tym roku w lutym została w końcu podpisana umowa o ulgach podatkowych, zachętach finansowych dla twórców filmowych. No i mamy nadzieję, że dzięki temu, że nie dość, że mamy ulgi, ale także mamy bardzo dużo tych festiwali filmowych, okołofilmowych i inicjatyw branżowych dla filmowców i producentów, coraz więcej filmów właśnie tutaj w Krakowie będzie kręcone, w Małopolsce będzie kręcone i przez to będziemy promowani.